Siemaneczko ludziska, z tej strony wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku nowej gry na zlecenie. Znaczy nie kolejnym odcinku, jaką jest Civilization sześć, akurat z dodatkami, bo mam akurat. Pokażę wam mniej więcej, jak to się robi. Raczej pokażę wam, jak to się gra raczej. Tak jak ja to wyczuwam. Stworzę oczywiście nową grę. Ustawienia zaawansowane. Przywódców nie będziemy wybierać. Odstawiamy sobie osadnika. Zaczynamy od starożytności, prędkość zwykła, intensywność katastrof, państwa miasta. Państwa miasta to jest to, co pamiętamy jeszcze z Humankinda, bo gra jest bardzo do siebie podobna. Że po prostu neutralne są miasta, które możemy handlować i je zaneksować chyba, jak pamiętam jeszcze. Katastrofy z Gathering Storm, które dodały, że będzie się coś działo, typu wylewające rzeki i w tym stylu, nie, walnięty meteoryt i, i burze piaskowe i takie tam. Prędkość gry każdy wie, żeby po prostu nie było za, ani za wolno, ani za szybko. Choć wolałbym oczywiście ustawić na szybko, wtedy będzie szybciej, będziemy mogli to skończyć. E, oczywiście zaczynamy od starożytności, e, poziom osadnika, żeby po prostu pokazać jak, co i jak. Gathering Storm. E, nie będziemy brać kontynenty. Będziemy sobie coś takiego jak Terra czy Pangea. Nie mała, tylko e, zwykła. I nie aż tyle. No, będzie ciekawiej. Wszystko, wszystko, bo to jest pulę przywódcy, jak są powtarzalne. Wiek świata standardowy, cudy natury i... Okej. Są cudy natury. Nie wiedziałem, czy można to ustawić, to musi dodać nowe. Zasoby, e, pozycja startowa. E, znaczy, że zasoby, ile mamy zasobów jest na świecie. E, pozycja startowa to po prostu... E, czy mamy mało, dużo zasobów wokół nas, to już było raz w Humankindzie, pamiętam. Temperatura świata, opady deszczu i poziom morza. Oczywiście mamy tutaj tryb e, barbarzyńskich klanów. Okej, zróbmy to. I e, mieszana e, technologia idei. To tego nie będę jeszcze robił. E, mamy wszystkie rodzaje zwycięstw. Jest religijne, punktowe. Religijne to wiadomo, że musisz e, nawrócić wszystkich na swoją wiarę. Zwycięstwo punktowe to w punkty musimy iść. Zwycięstwo przez dominację e, to zwycięstwo przez dominację. Wiadomo, wszystkich trzeba pokonać. Dając dokładnie stolicę. E, zwycięstwo naukowe to wiadomo, opracować tę technologię i wystrzelić w kosmos się na Alfę Centaurię, wtedy wygrywamy. Kulturowe to zbuduj jak najwięcej cudów i jak najmniejszy poziom kultury. I dyplomatyczne, wiesz, e, zjednoczyć świat pod jednym państwem. Bez, bez i jakieś pierdoły. Kogo najlepiej wybrać na początek? Mamy tu bardzo dużo różnych cywilizacji, każdy jest dobry w czymś.
Okej, ten jest w sumie bojowy. No, jest taki sobie. To jest handel, widzę. Produkcji dzielnic cudów sąsiadujących z rzeką. Odporność na uszkodzenia zadawane przez powodzie. Mi się wydaje, że chyba to będzie najlepiej sobie wziąć. Dobry jest też Rusek Piotr. Nim się też dobrze gra. Cisink. To też jest dobry. Hmm. Więc teraz właśnie jest spoko. No, nie mam tu jakiś super rewelacyjny, więc wezmę po prostu. Gubernatorzy zadają miejsca kultury, nie nauki, jest. To życia. Wiesz co, zrobię losowo. Dobra, żeby nie przedłużać, lecimy z koksikiem. Można powiedzieć, że najważniejsze punkty to są punkty nauki i punkty kultury, za które można opracowywać technologię.
Od pierwszych oznak życia gdzieś pod wodą, przez wielkie bestie epoki kamienia, aż do pierwszych ludzkich kroków na dwóch nogach.
Eh.
Wiele przetrwaliśmy. Teraz zaczyna się twoje największe zadanie. Z kołyski cywilizacji musisz zaprowadzić nas do gwiazd. Znajdą się tacy, którzy cię nie docenią, królowo Kleopatro.
Ale rzeczywiście.
Jesteś jednak sprytna i masz wiele asów w rękawie. Twój wdzięk pozwoli zawiązać niezłomne sojusze z najsilniejszymi przywódcami świata. Pozostawaj w zażyłości z przyjaciółmi, a okażesz się nietykalna, zaś chwała Egiptu zawładnie całym światem.
Trzymać Sfinks, mamy lepszy rydwan, Ireteu daje produkcję dzielnic i cudów przy rzece, no i jest handel. Ciekawe miejsce, powiem. Ale wolałbym pójść tu. Ponieważ to będzie lepsze miejsce. Stracę niestety jedną turę. Żeś skam. Okej, co my tu mamy? Okej, mamy tu słoń. Czy to słoń? Dobra. Zwiadowca.
I oczywiście opracowujemy technologię. Jakie tu potrzebujemy? Na razie to po prostu to nie można przyspieszać, więc robimy to tak. E, powiem jedno. Druga tura już wylała rzeka. No ba ha ha he he ha ha. A, i teraz wytłumaczę. E, punkty nauki są potrzebne, by opracować badania, punkty kulturalne są potrzebne, by opracować badania kulturalne, bo to są osobne badania kulturalne. Tego tak samo jak w Humankindzie. Tu mamy punkty wiary, dzięki temu możemy religię powstać lub zrobić, wiadomo, religia. Punkty religijne, religia. E, no i złoto to jest ten podstawowy surowiec, na który możemy kupować, przyspieszać i takie tam. Są jeszcze względem domy dyplomatyczne, które możemy jak zasób wymieniać się poprzez handel, nie za bardzo. Głosy, to jest e, w późniejszym etapie gry. Może uda nam się e, to zrobić. No i emisariusze są potrzebne, żeby ulepszać relacje z neutralnymi miastami, które pewnie niedługo spotkamy. No właśnie mamy. Lata. Okej, to teraz będziemy robić pomnik. Przyda mi się, pomnik daje punkty, jeden punkt kultury, więc
Myślę, że glina jest.
super. To jest chyba jakaś rafa, dobra. I tu mamy pieprz, <laughs> górę. Dobra, pracowujemy coś, co potrzebujemy na razie takiego podstawowego. Okej, mamy srebro. Daleko. Okej. Tu w ogóle zbliżenie rzeki jesteśmy. Jerozolima. Gejzery i koło wulkanu, tak?
Kiedy znajdziesz się w dołu,
Podstawowe technologie opracowane. Opracowałem sobie astrologię, tylko musiałbym mieć znać cud natury. Więc opracowuję to, co po prostu nie wymaga i tak żadnych przyspieszeń. A, i jeszcze odkryłem trzecie miasto neutralne. Jestem pokryty miastami neutralnymi, nic fajnego.
nie wiedza, lecz autorytet.
O proszę, mamy kodeks prawny. A, od razu to mogę robić. Do wiary pewnego typu nie się do wiary się do cudów, które można się na równi salwowych. Dodatkową kulturę w życiu. Turystyka, okej. Okay. Wejdziesz na wiosło. Eee, podwójne doświadczenie dla jednostek. Na razie nie odkryłem tego i oczywiście jak zawsze produkcja.
Mogę od razu budować wielką łazię, to od razu jak zawsze skupiam się na budowie cudów. Więc budujemy od razu cuda.
Osobiście lubię.
Osobiście lubię zwierzęta. A tu mam specjalny, e, strzelający rydwan Majanaru i ciężki rydwan. Dobra, budujemy, bo muszę. Wolę mieć e, religię niż nie mieć religii. Religia daje dobre bonusy.
Bez rzemiosła i...
Tak dużo będzie turowania, jakby się coś pytał. Aha, mogę po prostu... E... Okej, co my tu mamy? Zrobimy. Jak, jak jest eureka, jest coś takiego jak eureka, że jak zrobimy to na przykład znajdź cud natury, to nam przyspieszy badanie. Bardzo przydatne. To jest łaś.
Ik ben Wilhelmina.
Egg. Dobra, jajeczna. Odkryłem Amsterdam zbyt blisko mnie.
To chyba jest pozytywna. Synu, czy widziałeś boski deszcz? Przeszedł i udał.
Boski deszcz.
Lekarz bez znajomości astrologii.
Gdzie jest boski deszcz? Okej, nie widzę boski deszcz. A on ma boski deszcz. Akad. To jest bardzo dobry budynek, jeżeli ktoś zabawi się w budowanie cudów, tak jak ja. I mistycyzm, moja ulubiona technologia. Oczywiście irygacja, jedziemy.
Bom dia.
Pedo, ber.
É um.
Pedobera się odkryło. Żegnaj pedoberze. Oczywiście, że tak. Na razie będę miły. Muszę być miły. Już mnie nie lubi. Dałem też tą specjalność dziwną, musiałem to też wypróbować przy okazji.
A jednak w to bezdenne sito wlewam miłości mej wody czyste, bez strachu, że mi ich zabraknie.
Mamy cuda pierwszego.
Jak Indianin opętany wiarą, czczę słońce, które choć w blasku mnie kąpie, to jest na mnie ślepe.
Hu, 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 hu. Piękny. Są te nowsze cudy, to one wyglądają ładniej niż te starsze. No i mamy. I teraz co? Mogę Stonehenge walnąć, ale przydałby mi się budowniczy. Potem potrzebna mi jest osadniczka, a potem Stonehenge.
I mamy teraz z epoki starożytnej i klasycznej, iskra. No teraz tego nie będziemy stosować. Co my tu mamy? Produkcji zasoby strategiczne, plantacje, nie posiadam. Wojskowej produkcji, więc chciałbym od razu podbijać. Bez specjalizacji to może być bardzo dobre.
Mistycyzm.
Ok, opracowaliśmy mistycyzm. Eee, Wczesne imperium oczywiście. Imperium. Eee, nic fajnego. Mogę Jerozolimę mieć kumpla. No super w sumie. To będziesz mógł wracać i będę mógł się przygotowywać do budowy kolejnego miasta.
Tysiące ludzi żyło.
Gdzieś prawdopodobnie na tym terenie. O, pismo. Czemu nie? Będę mógł budować dzielnice naukowe. Tu też tu się buduje dzielnice, żeby potem mieć z większego. No. Nie lepiej. Czyli tu. Na razie,
Pisanie to dzielenie się.
jak na razie ta rozgrywka idzie mi całkiem dobrze. Ile mamy? trzysta trzydzieści tury do końca gry. Hmm, to mi jest niepotrzebne. Weźmy to. E, na razie czuwanie, no bo będzie, będzie, on będzie czekał, aż transportować. No i buduję, nie, te wszystkie. Tu mogę, o, Sfinksa mogę postawić. No, Sfinks jakbym chciał, dużo kultury mam, bo prawie porówno. No, w sumie ten już ten wariat tam buduje, więc potrzebuję zbudować tu. Dopóki mam jeszcze czas. Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Spójrz w przeszłość.
I mój ulubiony. Zaznaczamy. Jedziemy. Gubernatorzy są, mają różne bonusy. Więc ten, ten gubernator ma po prostu y, wielcy ludzie. Tak, są wielcy ludzie, więc mogą się wielcy ludzie narodzić. Jak w każdym cifie. Mapa badań, mapa badań kulturalnych. Ustroje, które będziemy mogli w przyszłości zmieniać, jak opracujemy oligarchię, jak Republika Klasyczna. Autokrację na pewno wezmę. Eee, autokrację, bo jest produkcji cudów. Głównie jak jestem Egipcjanem, to, to jest po prostu must have produkcja cudów. No i mamy, mamy podstawę, mamy nawet już turystyka nam rośnie.
Okej. Oś czasu. O, gubernatorzy. Pingo, Pingu jest od nauki i kultury. Większa. Wiktor jest od y, wojska. Dyplomata jest o Ara Aramani. Mokosza jest wiary. Magnus jest bodajże przemysłożarcie. Liang Yang jest od budowy. I e, Reja jest od e, hajsu.
Niech moce zła.
Niech moce zła. A to nie, nie pokazuję te, co tam piszą. To, to można zawsze, ale to jest takie mało ważne. Co my tu mamy? To by się przydało na pewno. Już Mexico. Ry tu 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 ru ry tu tu ry tu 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 ry tu tu tu. No i robimy ry tu tu ry ry tu tu. A kampus można tu zbudować. My jesteśmy naciśnięci w jednym miejscu, więc... Okej, i działasz. Super. Mamy zwiększone zasoby. Aha, coś takiego. Przekup. Wydaj sto sztuk złota, aby zapobiec atakom klanu na twoje miasto przez trzynaście tur. Mieszkał na miasto państwo. Można powiedzieć, zginiesz marnie. <clears throat> Co tu przeszkadzać? Przeszkadzać się nam.
Gilgamesha Kiengi. U.
O, Gilgamesza odkryliśmy. On jest agresywny. Dużo nie trzeba, żeby się, żeby go zabić. Rób to seta.
Świat jest sceną.
I od razu teologia, bo mi się przyda za niedługo będę robił. Może byśmy poszli w inne miejsce, może gdzieś tu. Ewentualnie zginiesz, bo jesteś głupi jak but. Idź.
Czy potraficie wyobrazić sobie przekonanie sześciuset ludzi, żeby pomogli wam wlec pięćdziesięciotonowy głaz przez osiemnaście mil i potem postawić go na sztorc, a następnie powiedzenie: no dobra panowie, jeszcze dwadzieścia takich i urządzimy sobie ucztę.
Mamy cud?
Ech, największe miejsce imprez.
Brąz jest.
No i jedziemy. Bach. Religię mamy już. Teraz ładnie ją nazwiemy. Eee, dobra, to będzie to. O, świątynia Artemidy. No, świątynia Artemidy daje plus jeden do dogodnienia w polach miasta. Dodało nam wielkiego proloka, a to zablokowało nam wylewanie rzeki, więc... Okej. Ara... Arachna, niech będzie. Ha, premia do wiary, świątobliwostwo dzielnicy świątyni, potem również do produkcji. To może mi się przydać. I budynek do produkcji. Super. Mamy super religię. I zobaczyliśmy epokę klasyczną. Tu są epoki, niektóre rozpoczynamy. Dają różne bonusy. Na sobie zobaczymy. Ja zacząłem epokę klasyczną jako złoto, bo można rozpocząć w zwykła epoka, ciemne wieki i złota era. Mamy, że eureki dają większą premię, że inspiracje, bo to są eureki inspiracje, no to to ja wam powiem. A ja wezmę sobie to, bo tutaj dam ruchu budowniczych, zakup za wiarę budowniczy, więc super. Będę mógł tutaj włączyć to. Jest zakup za pieniądze i zakup za wiarę. I robimy bach budowniczowi. A wiara no mi jest na razie do niczego niepotrzebna. Oprócz tego, że rachnia. To też jest bardzo ważne, żebyśmy szybko wylewerowali e, po prostu pewną rzecz. Ustrój? Nie, nie, jeszcze chyba ustroje nie mamy. Nowe doktryny się pojawiają. Są doktryny, ustroje, różne doktryny dają różne. Widzicie, tu mamy doktryny do produkcji, walki, bojowe, e, produkcyjne i e, takie dodatkowe. To jest tutaj. Dzikie karty, tak zwane. Dzikie mięso. Ale jesteś śmieszny. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. No i mi się wydaje, że to jest idealny moment na zakończenie odcinka. Mam nadzieję, że wystarczająco wam po części wytłumaczyłem, co się dzieje. A, jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że inspiracja Eureki to jest to, co tu mamy. Widzisz, żeby rozpocząć wydobycie zasobu, muszę rozpocząć wydobycie zasobu, żeby przyspieszyć koło. No i po prostu tam są zadania, wykonujesz je i przyspieszasz sobie yy, dane technologie. Dziękuję, że jesteście tutaj. Cześć i czołem, pa. Następnego, suby, lajki. Cześć, pa. Było fajnie, pa, cześć.